Szybkie szkolenie do automasażu z wykorzystaniem naszych zakrętek od perfum. Ja to bardzo lubię, ponieważ to jest proste narzędzie, wręcz skuteczne. Ja na przykład bardzo dużo i często wykonuję prace manualne. Czasami ręce drętwieją, sztywnieją. I co możesz zrobić? To polecam Ci kolejny sposób, właśnie z użyciem tych naszych kuleczek do wykonania takiego szybkiego sobie automasażu. W ten sposób możesz zwiększyć. Ja bardzo lubię rozgrzać stawy od kciuka, następny palec i po kolei. Ja sobie zaczynam od lewej dłoni. Szybkie ruchy, bardzo jest przyjemne ciepło i gwarantuję Ci, że po zastosowaniu tej metody ręce, palce w stawach przestaną Ci drętwieć. Na pewno to raz czy dwa, po trzech razach to nie, takich efektów nie uzyskasz, ale systematycznie przez trzy minuty dziennie chyba masz na tyle czasu, żeby to samodzielnie wykonać. Polecam Ci tą metodę. Bezpieczna, szybka, skuteczna. No już prościej się nie da.